O Joże, swojego live'a chłop miał.
Ale chłop ma takiego dobrego live'a.
Chciałem powiedzieć, że zapraszam do lowcy, to chyba już nie zaproszę, wiesz?
To już nie zapraszaj, nie ma go, to nie zapraszaj.
To nieźle.
Jeszcze pewnie będzie ten. Ma wodę, nie ma dowoda.
Co? Co będzie?
Nie ma woda, nie ma dowoda.
Nie, jak ja mam lagi jeszcze w Paladinsach, to jestem zły.
Mad.
Mad. O Boże, czy tylko ja nie lubię tej mapy.
Ja też. Czekaj, bo ja tu robię 3 vs 1. Ciężko trochę. O, dzięki. Dobra, deadłasa.
Tam ta fora jest. Ty... Dobra, nie, nie mogę.
Aż takie? Hesio jesteś?
To ja jestem.
No. Ale że mamy lowcę, którego nie ma nawet, a wygrywamy.
Ale że ja mam ogromne lagi.
Unlucky. A, fora nagle tam się pojawia.
Fajnie.
Kogz.
Ty, ja chyba zakończę tego live'a szybciej niż myślę. <laughs>
A że aż tak?
Nie wiem, co się dzieje totalnie. Takie lagi są.
Może było po prostu, już unlucky z tym live'em.
Ja na chwilę go popływa. Nie wiem. Dobra, nie. Wstrzymuję to. Boże. Odpala mi się nagrywanie, odpala mi się, nie wiem, wszystko teraz na staniku. Dobra, czekaj, to ja muszę ten wyłączyć.